Cześć dzieciaki, to my, wasz jagodowy dzwoneczek. Niestety nie możemy się razem spotkać w przedszkolu, ale pomyśleliśmy, że przywitamy się z Wami w Waszych domkach. Przygotowaliśmy dla Was kilka fajnych zabaw oraz zadań. Mamy nadzieję, że będziecie się przy nich świetnie bawić tam razem w domku. No i pomyśleliśmy, że zrobimy coś wspólnie razem fajnego. Aby zachować rutynę naszych dzieci, kiedy nie mogą przychodzić do przedszkola, a rutyna jest bardzo ważna, gdyż dzieci czują się wówczas bezpiecznie, chcielibyśmy, aby, abyście Państwo poćwiczyli e, razem z dziećmi nasze ćwiczenia buzi i języka. Jest to niezwykle ważne, aby ich narząd mowy cały czas był aktywizowany i cały czas ćwiczony. Dlatego przygotowaliśmy dla Państwa w poniższym linku, który znajdziecie pod tym filmem, em, obrazki, e, jak wykonywać te ćwiczenia. Najlepiej by było, gdyby wcześniej rano, po śniadanku, w miarę możliwości, wykonać cały pakiet tych ćwiczeń od razu. Każde ćwiczenie wykonywać po dwadzieścia sekund, a następnie w ciągu dnia mogą sobie Państwo wybrać ulubione ćwiczenie w ciągu dnia lub kilka takich fajniejszych, które Wam bardziej przypadły do gustu i powtarzać je sporadycznie, spontanicznie w ciągu dnia, w zależności od Waszych możliwości oraz tego, co byście chcieli właśnie z tymi dzieciaczkami zrobić. Na pewno świetnie poszły Wam wspólne ćwiczenia. Mam nadzieję, że będziecie powtarzać je solidnie, codziennie. W kolejnej części programu chciałabym, abyśmy powtórzyli sobie stronę lewą oraz stronę prawą. W linku poniżej znajdziecie piosenkę, która na pewno ułatwi Waszym dzieciom zapamiętanie tych stron i w ciągu dnia, w nawet takich zwykłych, codziennych, domowych czynnościach chciałabym, aby Państwo jak najczęściej mówili swoim dzieciom, która to strona lewa, a która to strona prawa. Nawet w takich codziennych domowych obowiązkach, gdy prosicie dziecko, żeby Wam coś podało lub coś przyniosło, możecie powiedzieć, stoi to po stronie lewej lub stoi to po stronie prawej. Chciałabym, abyście powtarzali z dziećmi tego jak, to jak najwięcej i jak najczęściej, aby dzieci mogły łatwo opanować te strony. Po prawej stronie znajduje się kredka niebieska, natomiast po lewej znajduje się kredka zielona. Co jeszcze znajduje się po prawej stronie? Po prawej stronie znajdują się czarne nożyczki. Natomiast po lewej stronie znajduje się żółta farba. Przypomnijmy sobie naszą pokazywankę o lwach. To jest mama lwica. Obok wielki tata lew. Mama z tatą tulą lwiątka, leżąc sobie w cieniu drzew. Myślę, że na pewno to pamiętaliście. Pokażcie teraz wszystko swoim rodzicom. Możecie również powtórzyć teraz wspólnie wszystkie trzy pokazywanki, które wspólnie się już nauczyliście. Zrobimy teraz zabawę ruchową. Zabawę rozpoczynamy od słów. To jest właśnie taka gra, zrób dokładnie to, co ja. Teraz Państwo pokazujecie dzieciom różne figury, różne ruchy lub odgłosy na przykład zwierząt i dzieci muszą to samo powtórzyć. Na koniec, po tym jak już dziecko powtórzy dany ruch, dźwięk lub odgłos, mówimy: wszystko dobrze powtórzyłeś, na oklaski zasłużyłeś. Możecie bawić się ile chcecie w tą grę. To jest taka gra, zrób dokładnie to, co ja.
To jest taka gra, zrób dokładnie to, co ja. Wszystko dobrze powtórzyłaś, na oklaski zasłużyłaś. Pod tym filmem poniżej znajdziecie link do naszej piosenki o myciu. Myślę, że na pewno świetnie pamiętacie nasz układ. Chciałabym, abyście teraz pokazali go swoim rodzicom.
Witamy wszystkich! Dzisiaj zaprezentujemy Wam kilka ćwiczeń gimnastycznych. Przygotowały je pani Dominika i pani Mirka z grupy Zielony. Ćwiczenia będą z wykorzystaniem laski gimnastycznej. Możecie w domu znaleźć podobny sprzęt, może to być kij od szczotki albo jakiś pręcik. Na pewno rodzice Wam w tym pomogą. Zapraszamy do ćwiczeń.
Jak wiecie, ćwiczenia gimnastyczne, a szczególnie korekcyjne, bardzo przydatne są w rozwoju naszych dzieci, ponieważ wzmacniają mięśnie, stawy i korygują istniejące już wady sylwetki. Także tak naprawdę dzieci powinny codziennie pod Waszym okiem wykonywać w domu kilka ćwiczeń i w związku z tym my zaproponujemy dzisiaj ćwiczenia z laską gimnastyczną. Myślę, że w domu jakaś laska czy jakiś kijek od szczotki się znajdzie i te ćwiczenia myślę, że udadzą się nam w domu. Także jako pierwsze ćwiczenie nasza pani Dominika pokaże dzisiaj piękny marsz gimnastyczny z, po, z uniesieniem rąk do góry, z wdechem i z, wde, i z wydechem. Proszę pani Dominiko, zaczynamy w marszu, licząc do czterech, marsz gimnastycznym z wdechem i wydechem. Proszę bardzo. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Możemy szybciej iść troszeczkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Dziękujemy ślicznie. I teraz również z laską gimnastyczną poprosimy panią Dominikę, aby przytrzymała, może zademonstrujemy, przytrzymała kijek na wysokości naszych łopatek, aby skorygować tutaj czasami wadę, która się nazywa plecy okrągłe. To ćwiczenie jest bardzo wskazane. I teraz bardzo prosimy panią Dominikę o cztery kroki z wyciągniętymi rączkami do góry i cztery kroki z przyciśnięciem laski gimnastycznej w okolicy łopatek. Może zaczniemy od góry i zaczynamy cztery kroki. Prosimy bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Raz, dwa. Dziękujemy ślicznie. Teraz stań na środku.
Dobrze. Aby ćwiczenia, aby nasze ćwiczenia korekcyjne były wartościowe, musimy zwrócić uwagę na to, żeby poszerzyć objętość naszych ruchów w stawach. Także bardzo prosimy panią Dominikę, aby stanęła w lekkim rozkroku i wykonała kilka skłonów z pogłębianiem. Proszę bardzo, ręce do góry i wykonujemy piękne skłony z pogłębianiem. Raz, dwa, trzy i wyprost. Cztery, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy. I teraz dochodzą skręty nasze tułowia. Proszę, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Przekładamy naszą laskę gimnastyczną za plecami. Poszerzamy w ten sposób obszerność ruchów w stawie barkowym. Przekładamy raz ręki prawej, raz z lewej, raz z prawej i raz z lewej. Pięknie. I na zakończenie ćwiczeń w, w pozycji stojącej wykonamy pięć przysiadów, trzymając laskę gimnastyczną w dłoniach. Proszę, raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I jeszcze zaproponujemy kilka ćwiczeń w pozycji wyjściowej innej. Bardzo proszę, aby Pani usiadła w siadzie skulonym i dobrze, wsunęła laskę gimnastyczną pod kolana i wykonała kilka kołysek w tył. Również to ćwiczenie bardzo dobrze wpływa na mięśnie brzucha i mięśnie grzbietu. Prosimy Panią. Raz, dwa, trzy. Pięknie dziękujemy. I jeszcze pozycja wyjściowa, leżenie na brzuchu, leżenie przodem. Proszę bardzo. I pięknie ćwiczenia wzmacniające mięśnie grzbietu i również obręczy barkowej. Na raz prosimy o podniesienie rąk i wytrzymanie do czterech. Raz, dwa, trzy. Wyprost, położymy cztery. I jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. I na zakończenie jeszcze może nam się uda przenieść laskę gimnastyczną za plecy i wytrzymać chwileczkę, tak? Raz, dwa, trzy, cztery i do przodu. Raz, dwa i, i w łokciach. I, i za plecy, proszę. Raz, dwa, ślicznie, trzy, cztery i z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, powrócimy do pozycji stojącej i na zakończenie luźny marsz, marsz z oddychaniem. Powietrze bierzemy noskiem, a wypuszczamy buzią. Proszę bardzo, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, Cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Myślę, że ćwiczenia te gimnastyczne z, la-, z laską gimnastyczną przydadzą się w naszej codziennej gimnastyce korekcyjnej i zapraszamy na kolejny odcinek naszych ćwiczeń, gdzie będziemy ćwiczyć z woreczkiem z grochem. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy za dzisiaj i tak jak mówiliśmy, jutro o dziewiątej trzydzieści widzimy się ponownie. Możecie oczywiście subskrybować nasz kanał na YouTubie, dzięki temu dostaniecie powiadomienia, że jest już nowy film. Jak to zrobić? Trzeba kliknąć ikonę dzwoneczka na dole. Do zobaczenia!